Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym tego, jak kupić nieruchomość, na co zwrócić uwagę, szczególnie z perspektywy finansowej, tego po prostu jak przygotować się, żeby kupić nieruchomość bezpiecznie i wcale nie chodzi tylko o to, żeby sprawdzić swoją zdolność kredytową. Zaczynamy. Kolejnym bardzo ważnym aspektem, kiedy przygotowujesz się do zakupu nieruchomości, jest to, żeby przygotować się i sprawdzić, jaką nieruchomość jesteś w stanie kupić. O tym, jak działa pośrednik finansowy i tak dalej, będzie w kolejnym odcinku, ale dzisiaj chciałbym Cię zachęcić, żeby rata Twoich miesięcznych kredytów, jeśli chodzi o nieruchomość, czy tego kredytu w tym wypadku, bo tylko do tego ewentualnie zachęcam, to jest nie więcej niż 25% Twoich dochodów. Czyli jeśli dla uproszczenia na przykład zarabiasz 10 tysięcy złotych, czyli całkiem dużo pieniędzy, no to żeby Twoja rata nie przekraczała 2,5 tysiąca złotych. Dlaczego? Ano dlatego, że w sytuacji, w której jesteśmy teraz na początku 2022 roku, kiedy raty idą w górę, no i przegiąłeś, wziąłeś na przykład połowę swoich dochodów i raty idą w górę, no to albo będziesz musiał szybko załatwić jakieś dodatkowe pieniądze, albo no niestety sprzedać tą nieruchomość i kupić tańszą lub ciąć inne wydatki. No i to może być naprawdę bolesne. Dlatego zachęcam, żeby ta rata nie przekraczała tych 25% Twoich dochodów i wtedy będziesz spał spokojnie, nawet jeśli ten WIBOR wzrośnie i Twoja rata poleci w górę, no to już nie poleci z 25 do 50% najprawdopodobniej, chyba że WIBOR naprawdę mocno poszybuje, no na razie się nie zanosi, ale kto wie, ale wzrośnie o tyle, że będziesz w stanie sobie z tym łatwiej poradzić. No a co się wydarzy, jeśli Ty już połowę swojej wypłaty, swoich dochodów przeznaczasz właśnie na ratę kredytową? Nie chcę wiedzieć, bo sytuacja będzie naprawdę nieciekawa. I następnym takim aspektem, kiedy bierzesz i kupujesz nieruchomość właśnie na kredyt, no to żeby Twoja, co najmniej ten wkład własny, to było te 20%. Jeśli jest poniżej 20%, tak, niektóre banki nadal dadzą Ci kredyt, no ale niestety musisz płacić dodatkowe opłaty, często w postaci jakichś dodatkowych ubezpieczeń, które po prostu sprawiają, że Twoje miesięczne wydatki na obsługę tego kredytu są zdecydowanie wyższe. Dlatego warto być cierpliwym i odłożyć dodatkowe pieniądze, żeby rzeczywiście zbudować te 20% wkładu własnego, żeby później co miesiąc te opłaty były jak najniższe. Oferty często w bankach też są dużo bardziej atrakcyjne niż w przypadku mniejszego wkładu własnego. Także zasada jest prosta. Im wyższy wkład własny, tym mniejsze opłaty, bardziej atrakcyjna oferta od banku. No i co się przełoży na to, że po prostu parę groszy zostanie w Twoim portfelu, a te parę groszy możesz na przykład dzięki temu nadpłacać swój kredyt hipoteczny. I kto powiedział, że musisz spłacać swój kredyt hipoteczny w 30 lat? No, są takie osoby i znam całkiem sporo, które korzystały z bardzo mądrych doradców finansowych i uczyły się przez całe życie tych finansów. Często zaczynały, kiedy miały 30, 40, 50 lat i spłacały kredyt hipoteczny w 7, 8 lub 10 lat. Czy to możliwe? Tak, możliwe, ale o tym porozmawiamy już w kolejnym odcinku, w innej serii.
Zapraszam serdecznie oczywiście do subskrybowania i już teraz zachęcam do odwiedzenia, bo za chwilę pojawi się ostatni już odcinek właśnie tej miniserii, jak przygotować się do zakupu nieruchomości, na który już teraz serdecznie Was zapraszam.